Kierunkowskaz, lusterko i jedziemy. Dzień dobry, Michał Borkowski, psycholog, bloger, być ojcem kropka p l. Podobno kiedyś w seminarium jakimś był taki ojciec duchowny, który odpowiadał często klerykom z jednej strony tak, z drugiej strony nie. I kiedyś chłopaki zapytali go: proszę ojca, jak będę się witał z moją siostrą na peronie, to czy mogę ją pocałować w policzek? No i ojciec duchowny po namyśle odpowiedział: z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Yy, słuchajcie, myślę, że dzisiaj niektórzy z was się mogą tak poczuć, słuchając tego filmiku. Bo tydzień temu wypuściłem filmik, gdzie mówiłem: zróbmy sobie challenge, żyjmy przez trzydzieści dni bez ale, bo ale jest niepotrzebne, ale jest wirusem. Ale dzisiaj chcę powiedzieć, że mamy grudzień. Za mniej więcej dwa tygodnie będzie najkrótszy dzień w roku, dwudziestego pierwszego grudnia. Jest naprawdę ciemno, dni są naprawdę krótkie. Kiedyś mój przyjaciel opowiadał mi taką refleksję, jak się żyło jeszcze zanim żarówka i prąd stały się takim e, ogólnodostępnym dobrem. Otóż w tym czasie grudniowym, właśnie zimowym, ludzie zjadali odłożone wcześniej wypracowane plony, przejadali to, spali długo, większość czasu spędzali pod pierzyną, najadali się smalcu, miodu, popijali to wszystko jakimś polskim specyfikiem własnej roboty i tak mijała zima i tak po prostu przepędzali ten czas. Trochę jak takie niedźwiedzie, które pogrążają się w sen zimowy. Ja nie nawołuję oczywiście do tego, żeby stać się takim misiem, który będzie teraz spał w zimie, ale nawołuję do tego, żeby szanować samego siebie, żeby szanować pewne rytmy, które mamy. I na pewno znany jest dobrze temat rytmu dobowego, że niektórzy są sowami, wolą wieczorem popracować, inni są skowronkami, wieczorem są do niczego, za to rano mogą wcześnie wstać. Ale jest jeszcze coś takiego jak rytm roczny. I my, urodzeni i wychowani właśnie w tej strefie czasowej, myślę, że też powinniśmy trochę siebie w tym temacie uszanować. Że to jest najtrudniejszy czas, najkrótsze dni i nasz organizm ma prawo funkcjonować trochę słabiej, trochę wolniej. Nie chodzi o to, żeby być misiem, który będzie spał, ale chodzi o to, żeby zacząć być w tej całej historii o rozwoju, zacząć być dla siebie przyjacielem, żeby przestać być własnym prokuratorem, własnym oskarżycielem. Dlaczego nie jesteś produktywny, dlaczego nie wykorzystałeś tego czasu i tak dalej, i tak dalej. Zacznij być swoim przyjacielem.
Bo ostatecznie w rozwoju chodzi o miłość. Tak naprawdę wszelki rozwój za cel bierze sobie okazanie miłości drugiemu człowiekowi, czyli po prostu pragnienie dobra dla drugiego człowieka. A to się nie zacznie inaczej niż od miłości do samego siebie, czyli pragnienia dobra dla samego siebie. Pozdrawiam Was, dobrego dnia i całego życia. Zapraszam na mojego bloga być ojcem kropka p l. Michał Borkowski.